Świąteczny nastrój, serdeczne życzenia i wspólne kolędowanie. Po raz 15 Skoczowska Spółdzielnia Mieszkaniowa Wspólnota zorganizowała spotkanie wigilijne.
Co roku o tej porze jest organizowana wigilijka przez Spółdzielnię Mieszkaniową ze środków Spółdzielni Mieszkaniowej. Jest to wigilijka organizowana dla osób samotnych, starszych mieszkańców naszej spółdzielni.
Człowiek samotny to jest tu szczęśliwy, że może spędzić tu takie miłe chwile i godziny.
Ja się też bardzo cieszę, że mogę wśród Was być i widzę, że tak jak nazwa mówi, jesteście prawdziwą wspólnotą. I z tego się cieszę, że to nie tylko w nazwie, ale że taką wspólnotę serc macie i wspólnotę przy stołach i to są bardzo cenne wartości, zwłaszcza w tym okresie Bożego Narodzenia.
Bardzo to przeżywamy. W tych latach już bardzo człowiek przeżywa. W miłym gronie się spotykamy. Znajomi też są.
Osoby są zapraszane, wysyła się zaproszenia już 2-3 tygodnie przed datą tej wigilijki i część tych osób przychodzi, część nie, ale to raczej chyba ze względu na stan zdrowia nie mogą przyjść, bo na ogół korzystają. Ci, którzy przychodzą, są bardzo zadowoleni z tej uroczystości.
Jak się Pani tutaj czuje na tym spotkaniu dzisiejszym?
Bardzo dobrze, bardzo przyjemnie. Bardzo dobrze.
No, wszystko było w porządku, super.
Bardzo im się podoba i wystrój, i oprawa artystyczna, no i również jedzonko, które jest serwowane.
Co mamy? Barszcz czerwony z uszkami i ryba, i sałata.
Potrawy od lat przygotowują te same osoby. Spółdzielnia nie korzysta z cateringu, natomiast są przygotowywane od podstaw, czyli po prostu jarzyny się kupuje, rybkę się kupuje, oprawia tu na miejscu, a panie odpowiedzialne za przygotowanie potraw to Danusia Sawicka i Zosia Grudniewska, też mieszkanki naszych osiedli.
Spotkanie umilił zespół Tryton pod kierownictwem Jana Chmiela.
Instytucje prawie co dzień wiliję hucznie odprawiają, łomią się opłatkiem, życzenia składają.
Czy są ważne takie spotkania?
Tak, ważne są.
Ludziom jest to bardzo potrzebne, zwłaszcza tym osobom starszym i naprawdę samotnym. Mają okazję wyjść z domu, spotkać się z sąsiadami, w ogóle z całą masą innych osób obecnych na takim spotkaniu, dzielą się swoimi wrażeniami.
No, niezmiernie wzruszające są życzenia, bo to już są takie życzenia świąteczne, na ogół się to odbywa 2-3 dni przed tą prawdziwą Wigilią, więc życzenia, które tu są składane z opłatkiem w ręku, są naprawdę szczere, miłe i takie wzruszające.
Cieszymy się, że nas zaprosili. Jesteśmy bardzo wdzięczni.
Jak było na spotkaniu? Bardzo było przyjemnie.
Było super, no, aby tak znowu my tak dożyli.